Walka Artur Szpilka kontra Errol Zimmermann. Dla mnie to jest taki kolejny powrót do tych trzech magicznych liter KSW, konfrontacja sztuk walki. Mamy dwóch bazowych sportowców. Zimmermann, kickboxer, który nieco, no jednak bardziej używa tego boksu niżeli kopnięć, natomiast też potrafi to robić. No i Artur Szpilka, który jeszcze do końca moim zdaniem nie zaadaptował się dobrze do tego MMA. To też jak widzisz ten pojedynek i czy demony w głowie Artura Szpilki zostaną w twojej opinii przezwyciężone?
Wiesz co, no właśnie tak jak mówisz, to będzie konfrontacja sztuk walki, tak jak początkowe MMA to były właśnie takie walki bokser, zapaśnik, kickbokser gdzieś tam Brazylijczyk z brazylijskiego jiu-jitsu, judoka, tak.
Jakiś judoka.
Więc tutaj widzisz, tutaj masz najwyższej jakości boks, ułożony już teraz, myślę, coraz układany pod MMA, a tutaj jednak Zimmermann, no mocny kickbokser i to widać było, że w jakiejś tam formie musiał przyjechać, no on się wypowiadał bodajże z Marcinem Różalem, pozdrawiamy Marcina serdecznie również.
Mhm.
To widać było, no wiadomo, no Różal to już, że tak powiem, był już bliżej właśnie tego niestety dnia, który ostatnio nastąpił, że odszedł na emeryturę. Ale Errol wtedy się wypowiadał, że on nie był w takim okresie przygotowawczym, więc jeżeli teraz miał odpowiednio czas, żeby się przygotować, więc na pewno będzie wyzwaniem dla Artura. No a Artur gdzieś tam ma niesmak po Wrzosku, po Arku Wrzosku tak naprawdę, bo wszedł zbyt ostro w tą walkę, no i się kurczę nadział na cios, gdzie ta walka się zakończyła zupełnie nie po jego myśli.
Po wrzosku.
I życzę Arturowi, żeby ta walka poszła po jego myśli, żeby mógł odbudować gdzieś tam swoje jeszcze niespełnione ambicje, a gdzieś tam mi się mignęła właśnie część wypowiedzi Artura, że właśnie, że on już też sobie nie narzuca presji, no bo to jest najgorsze, co może być, ta presja zwycięstwa. Ewentualna porażka powoduje to, że gdzieś tam człowiek zamyka się w sobie i traci chęć do życia. Kurczę, na pewno będzie fajna walka, to już niedługo, więc na pewno też czekamy wszyscy, obejrzymy to.